Bardzo serdecznie Państwa pozdrawiamy z radiowego studia. Trzymam ze wzruszeniem taki piękny napis. Tęskniliśmy z serduszkiem. Naprawdę szacunek dla całej załogi Radia Fiat. Dzisiaj pomaga nam w audycji Agata Olsza, a ze mną w studio dwie panie M. Magda Szewczyk i Marta Sobek. Zacznijmy jednak inaczej, bo z jednej strony cieszę się, że znów jesteśmy razem, natomiast czas jest trudny, więc od tej piosenki, bez której chyba nie moglibyśmy zacząć inaczej tej audycji.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Trzeba pomóc. Drodzy Państwo, jesteśmy razem z tymi, którzy są mocno poszkodowani przez wydarzenia ostatnich dni, przez powódź Dolny Śląsk i nie tylko. Dlatego zbieramy dary rzeczowe tutaj blisko Caritas przy ulicy Ogrodowej. W kościołach będzie zbiórka dwudziestego drugiego września w najbliższą niedzielę. Nie zostawiajmy naszych braci samych. Potrzeba tej odwagi i jedności. Pismo Święte w Księdze Przysłów mówi: niewiastę dzielną któż znajdzie. Ja znalazłem dwie, dwie odważne kobiety. E, trochę tak jak w Betanii się czuję, tak, tam była Marta i Maria, a tutaj jest Marta i Magda. Nie wiem jak z temperamentami, czy też macie nieco odmienne, tak? Tak jak nasze ewangeliczne bohaterki. No a ja już będę robił z tego biednego Łazarza. Jest taka wersja, że on był e, trochę niepełnosprawny i dlatego e, wszyscy mówili o domu Marty i Marii. A normalnie u Semitów mężczyzna się liczył za przeproszeniem. Dlatego nikt go nie wymieniał jako tego gospodarza. Widocznie może był nieco upośledzony, jak to właśnie troszkę młodszy i dlatego gdzieś tam ciągle w cieniu swoich sióstr. I tak chcę dzisiaj tę audycję prowadzić w waszym cieniu. Jak to jest, że się w ogóle znacie? Że mogłem was tu zaprosić nie jako dwie obce osoby, ale prawie siostry. Jak to jest? Jak to jest, że mm, ktoś się u kogoś pojawił w szpitalu z jakimś ulubionym daniem? Opowiedzmy o tym, bo chyba nie, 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 nie serwują tam spaghetti alla bolognese tak na zamówienie na jakimś oddziale kardiochirurgii. Jak to jest?
Tak, to się nie zdarza, bo nasza historia zaczęła się troszeczkę wcześniej, ale tylko troszeczkę, parę tygodni, prawda, Madziu?
Tak.
I to się zaczęło od takiego wydarzenia, Magda.
Ja przeczytałam o chorobie Marty. Jesteśmy we wspólnocie rodzin Emaus razem.
Z Krzysiem prowadziliśmy, jak odpowiadaliśmy za formację nowych małżeństw i w tym czasie, kiedy formowaliśmy, jakoś tak wyszło, że Marta z Arturem mieli u nas być, ale jakoś tak wyszło, że, że to spotkanie nie odbyło się u nas. Gdzieś byli mi w sercu i w myślach. Nigdy tak jakoś bliżej ich nie poznałam. Zdarzyło mi się, nawet Marta, nie wiem, czy o tym wiesz, byłam w Józefie w kościele kilka razy, bo to i cię widziałam z małym Józefem i się tobie przyglądałam, ale nigdy nie, nie miałyśmy relacji w, jakoś bliżej i wtedy, gdy przeczytałam, że, że tam serce nie domaga, jeszcze nie było wiadomo, co to jest, tylko że jest, że jest stan taki, że, że Marta jest słaba, potrzebuje pomocy, jakby no, poczułam się wezwana, tak, do tego, żeby gdzieś tam się do niej odezwać.
Mhm. Tak.
Że to jest ten moment i tak to się zaczęło.
I tak to się, i tak to się zaczęło.
Mhm.
Magda już kiedyś była w naszym studio, a Martę możemy jakoś zidentyfikować przez jej męża, który też już kilka lat temu był podczas naszej audycji gościem. Artur wtedy wrócił z Madagaskaru, gdzie pomagał stawiać dom Betel dla osób niepełnosprawnych, ale wtedy jeszcze nie byliście małżeństwem.
Nie, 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 nie. Jeszcze nie wiedzieliśmy też o swoim istnieniu. Dopiero Artur wrócił y, właśnie z budowy i postanowił, że tak chce zbudować dom, ale już dla żony. I już zaczął szukać żony. <laughs>
Jest pewnie dużo rzeczy, które was zbliża, ale widzę też taką różnicę, którą chciałem zaznaczyć. Marta teraz musi robić zdecydowanie mniej niż wcześniej, ze względu na stan zdrowia, zaraz o tym powiesz dlaczego, a Magda musi zrobić teraz zdecydowanie więcej niż wcześniej. I też o tym powiesz za chwilę dlaczego. Marta pierwsza, dlaczego ten obszar ci się teraz mocno zminimalizował?
Tak, no przede wszystkim jestem w okresie, zaznaczę, że mija drugi miesiąc od przeszczepu, dokładnie piątego lipca.
Przeszczepu serca.
Tak, przeszczepu serca, bo to nie jest oczywiste. piątego lipca, dokładnie czwartego, przyszła wiadomość, że no jest dawca i to był wieczór, nie do końca też wierzyłam. Mówię dokładnie, bo to jest po prostu tak dużo emocji i ja no, tego też w ogóle nie idzie opisać.
Dużo emocji wtedy pewnie było.
W każdym razie nie do końca wierzyłam, bo no to był, to był miesiąc, prawda? Miesiąc od zgłoszenia mnie do pol, transplantu, więc ja mówię, no nawet jak mnie wezwą i za chwilę powiedzą, że nie ma tej zgodności, to no to nic, ważne, że po prostu mnie wymienili, ja się cieszę. Ale no, okazało się, że jest zgodność i za pięć godzin będzie operacja, więc dzisiaj mija dokładnie dwa miesiące.
No i jestem w takim okresie, że muszę dojść do siebie, to się mówi, że to jest taki okres rekonwalescencji, jeszcze cały czas do Poznania, badamy.
Ale uważasz na to, co jesz, ile tam tych kroków dziennie <laughs> musisz zrobić, nie za dużo, nie możesz dźwigać, wobec tego
Tak, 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 to jest specjalna dieta, y, oczywiście rzeczy takie lekkostrawne, gotowane, to jest dieta ubogobakteryjna.
nie bez szczegółów, bo jestem po dobrym obiedzie i bym się troszeczkę zniechęcił.
Tak. <laughs> Tak.
Dobra, teraz Magda, przypomnij, bo rozmawialiśmy, dlaczego teraz musisz zdecydowanie więcej i w rodzinie, i w firmie.
Hmm. dwudziestego siódmego maja, no już półtora roku temu, mój mąż w wyniku zawału jest obecnie w stanie wegetatywnym, jak ja to mówię, dla bardziej przychylnych w stanie minimalnej świadomości. Dla mnie na pewno w tym drugim stanie. Jest w domu i staram się zapewnić mu jak najbardziej godne życie w stanie, w jakim jest. W marcu zmarł mój siedemnasty, nasz siedemnastoletni syn w wypadku, który był dla mnie dużym wsparciem po całym tym zdarzeniu. No i jakby całość sytuacji sprowadza się do tego, no i gdzieś tam jeszcze prowadzę firmę.
I teraz to wszystko na twoich barkach. Mam tutaj książkę, podręcznik Wojownika Światła, Paulo Coelho. Czy to naprawdę tak było, że miałaś kolację taką bardzo, bardzo specjalną właśnie z nim kiedyś przed laty? Czy to tylko tak trochę zalewałaś, jak to jest?
Nie, no miałam.
Niesamowite.
<laughs> Znaczy bardziej, bardziej piłam dobre wino <laughs> niż jadłam.
Kogo? Dobra, bez szczegółów.
Ale generalnie tak, tak, miałam taką historię, że udało mi się spędzić kawałek wieczoru z Paulo Coelho.
No, kiedyś wszyscy go czytaliśmy i to rzeczywiście w nas też mocno zostawało. Pozwólcie krótki fragment. Wojownik światła nie zawsze może wybrać pole bitwy. Zdarza się, że wpada nagle w wir walki, której wcale nie pragnął. Wie jednak, że nie ma od tego ucieczki, bowiem niedokończone bitwy podążą za nim krok w krok. Kiedy konflikt jest już nieuchronny, wojownik staje z przeciwnikiem twarzą w twarz. O tej walce, którą każdego dnia toczycie, już za chwilę po przerwie muzycznej.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Nie wybierałyście pola walki. I teraz wydaje mi się, że ta walka jest o sens, o radość życia mimo wszystko, O to, żeby właśnie jak Marta usłyszała na początku zapowiedź naszej audycji między błogosławieństwem a przekleństwem, obruszyła się, ja nie jestem przeklęta, ja nie jestem przeklęta. No i słusznie, ale same twierdzicie, czasami ludzie pomyślą, mój Boże, mój Boże, no dajcie spokój, taka młoda i serce już do przeszczepu, nie? I, i, i w ogóle to, to patrzenie ludzkie jest takie, jakie jest. Wobec tego mm, jest trochę tych smoków, które trzeba pokonać w sobie. I co daje siłę. Ja zaraz was dopuszczę do głosu, ale najpierw jeszcze pozwólcie, Oskar i pani Róża, znamy tę pozycję i już z tego końcowego etapu, kiedy przypomnimy, Oskar, który miał podpowiedziane, by jeden dzień przeżywał jako dziesięć lat, teraz już ma sto lat i mówi tak. Im bardziej się człowiek starzeje, tym większym smakiem musi się wykazać, żeby docenić życie. Musi być wyrafinowany, stać się po trosze artystą. Byle kretyn może cieszyć się życiem w wieku dziesięciu do dwudziestu lat, ale kiedy człowiek ma sto lat, kiedy już nie może się ruszać, musi uruchomić swoją inteligencję. W jaki sposób uruchamiacie swoją inteligencję, to wyrafinowanie? Czy radość życia to jest obszar, który jest otwarty dla was, czy to taki ogród zamknięty, było kiedyś, a teraz tylko siąść i płakać?
Magda, zacznij, bo ty jesteś starsza i ty mnie też trochę nauczyłaś pokonywaniu tych smoków.
Miło mi to słyszeć. Ja cały czas codziennie, nieustannie je pokonuję, ale kocham życie mimo wszystko. Bardzo. I, i, i lubię łapać takie małe radości dnia codziennego. Mam takie poczucie, że każdy dzień jest darem i, i on się może nie powtórzyć. I to, jak ja go przeżyję, jak spędzę te, te godziny, jak zacznę, jak skończę, to tworzy nasze życie, to tworzy całą naszą, naszą przestrzeń i no a jakby Pan Bóg dał mi charyzmat wyobraźni <laughs> i tego mi nie brakuje, więc jakieś pomysły, i, i które, które realizuję. Kiedyś Krzyś mi powiedział, e, mówiłam mu, to bym chciała zrobić, tamto bym chciała zrobić, tu jakby dużo rzeczy udawało nam się razem zrealizować, a on mnie kiedyś pyta, a czemu tego nie robisz?
I teraz codziennie sobie zadaję pytanie, to bym chciała dzisiaj zrobić i odpowiedź, a czemu tego nie robisz? Jeżeli przeszkody nie są e, takie, których nie można pokonać, bo wiadomo, e, jest praca, są dzieci, jest życie, tak, jesteśmy tutaj, e, jest Krzyś, którym się trzeba zaopiekować, ale jeżeli to wszystko, e, nawet opiekując się Krzysiem, mogę czegoś fajnego z nim razem posłuchać, e, mogę e,
Obejrzeć dobry film.
tak, obejrzeć dobry film, też nam się to zdarza, e, czy, czy wieczór jakoś inaczej spędzić z dziećmi. I to są takie małe smaczki, które staram się łapać i troszeczkę w podróżowanie gdzieś tam poszłam, coś, co, co, co lubiliśmy razem.
Tak, ja mam takie, no mam podobnie i myślę, że to jest takie też myślenie skrótowe trochę, że już teraz siąść i płakać, bo zadałam sobie też w szpitalu, nie, że to nie jest tak do końca, nie? Ja pamiętam, że już jak miałam taki moment kryzysowy, to myślę sobie, no nie, skoro nawet zostało mi tam dwa miesiące i to serce jest takie słabe, no to przecież ja nie będę płakać, no nie? Ja tutaj jeszcze chcę coś zrobić i przede wszystkim zaczęłam przepisywać psalmy. Myślę sobie, kiedyś przeczytają je moje dzieci w takiej wersji kolorowej, bo ich mama była kolorowa. Bynajmniej tak starałam się trochę żyć albo tak ubierać, <laughs> albo wybierać takie aktywności, które gdzieś tam miały świadczyć o tym, że tak chciałam żyć. Więc to było jedno, a przede wszystkim o tym w szpitalu mówię, o tym czasie w szpitalu, to pamiętam, były takie momenty, że mój mąż na przykład denerwował się, bo mówi, dzwoniłam, a ty nie odbierałaś, nie? No bo ja byłam zajęta, bo wiecie, ja starałam się też mieć jakiś cel, że dopóki tam chodziłam, to a dzisiaj muszę zajrzeć powiedzmy tam do jakiejś pani, którą poznałam, bo dzisiaj jest po zabiegu, wiem, że dzisiaj nie może tam się ruszać, to pójdę zobaczyć, nie? Albo dzisiaj dobrze się czuję, więc chodziłam po takim długim korytarzu, bo lekarze mówili, żeby jak najwięcej chodzić, żeby do przeszczepu nie dopuścić do takiego stanu, że, że się nie ruszam, więc do każdego dnia był ten sens. Teraz jak jestem w domu, no to oczywiście jeszcze więcej jest tej pracy i co prawda jestem w takiej troszeczkę izolacji, no bo nie mogę ze wszystkimi się spotkać i mam takie coś, że no nie pójdę do sklepu, prawda, no bo tam są ludzie, nie pójdę normalnie na zakupy, nie pojadę na koncert.
Na razie.
Tak. Nie spotkam się tam powiedzmy z koleżanką, której dzieci są chore. Na razie, ale na przykład, no co mogę? Dzisiaj dobrze się czułam, gotowałam dobry obiad, prawda?
Tutaj cały czas malowałaś coś na karteczce, jak trwała audycja, ale przede wszystkim pojawiły się dwa słowa: Józio i Misia.
Tak. Więc to, to są w ogóle dwa sensy. Jeszcze dążę tutaj do Artura. I no to, to w ogóle to, no oni mnie trzymali w szpitalu, prawda? To po prostu, to ja dla nich walczyłam, nie? Ja miałam zdjęcia, na jednym zdjęciu był, była właśnie Misia i Józio, a na drugim my z Arturem.
I jak przychodziły takie bóle poprzeszczepowe, albo to czekanie było najtrudniejsze, no to po prostu dla nich, nie? Dla nich to jedno. I teraz tak samo, nawet jak dopadają mnie takie bóle, bo są jeszcze jakieś takie bóle poprzeszczepowe związane z, z samą, z samą klatką tutaj piersiową, czy jakieś takie w ogóle inne, no to myślę sobie, jestem w domu, jestem z bliskimi, że to jest w ogóle, to jest mój sens, prawda? I myślę sobie tak, jejku, a co ja bym, i tak sobie myślę, nie, że jestem w domu i nie mogę odpocząć, nie? A sobie myślę, jejku, a jak ja bym była teraz sama, to ja bym w ogóle dla kogo bym walczyła? Tak sobie wczoraj pomyślałam, nie? Że, że no, to jest niesamowite i to, że mam rodzinę, to jest, no właśnie, tak jak Magda mówi, nie? Mogę sobie obejrzeć film, mogę coś y, zaplanować, na, na co wcześniej nie miałam y, czasu.
Jeszcze ja na przykład, nie wiem, mam, mam taką wizję, że um, no, każdy dzień, każdy, każdy moment to jest nasz wybór i, i widzę tak, jak spotykam się kiedyś z Panem Bogiem, on się mnie pyta, i co? I ja mu wtedy przychodzę i powiem, wiesz, zabrałeś mi męża, nie wierzę, że on mi to zabrał, tak? Jakby tutaj zacznijmy syna, płakałam, tak? Codziennie miałam żal, codziennie ci wyrzucałam. No myślę, że chyba średnio mnie wpuści tam potem w swoje progi, jak tak mu odpowiem. Chcę mu powiedzieć, że starałam się uczyć dzieci miłości, starałam się żyć i wypełniać każdy dzień jak najlepiej potrafię. Nie jest łatwo, tęsknota jest, ale naprawdę y, taka wdzięczność codzienna za dobro, które się pojawia, za, za ogromy dobra, daje siły i moc.
A dobro rodzi radość. Kolejny utwór prosimy.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Drodzy Państwo, wczoraj w liturgii było wspomnienie świętych męczenników papieża Korneliusza i Cypriana biskupa i w czytaniu w brewiarzu na koniec takie piękne zdanie, przynajmniej dla mnie takie poruszające. Święty męczennik Cyprian poniósł śmierć dnia czternastego września za rządów imperatorów Waleriana i Galena, podczas gdy w rzeczywistości panował Pan nasz Jezus Chrystus. Więc jest jakiś czas, jakiś świat, którego dotykamy, ale to jeszcze nie jest taka pełna rzeczywistość. Tutaj Magda zaczęła mówić o tym, jak kiedyś spotka Pana Boga, no ale teraz go cały czas spotykamy, nie? I e, czy między wami jest już teraz dobrze? Bo pewnie były takie momenty, że było kiepsko, było szczerze, do bólu, ale jak teraz jest między wami, bo e, no, ciągle moglibyśmy żyć pretensjami, pytaniami, dlaczego?
Czy ja przyznam się, że ja chyba w chorobie nie miałam mm, takich pytań. W sensie takiego buntu. Dlaczego? Może dlatego, że ta choroba, ona zawsze była. W sensie, że ja od dziecka choruję na to serce, tylko teraz takie było boom.
Przyspieszenie mocne.
Tak. Więc ja nie miałam takich pytań, a nawet jak się pojawiało takie czasem, to ja zawsze odwracałam, a dlaczego nie ja? Nie?
No, szlachetnie.
Tak, w sensie, no bo przecież jest dużo matek. I zawsze sobie mówiłam, jejku, ja jeszcze mam szansę, nie? Bo mogę mieć przeszczepione te serce, a czasem ktoś ma raka. Więc nie miałam takich pytań, ale no taki kryzys bardziej związany z tym, że chodziło mi o te dzieci, bo sama wychowywałam się bez ojca i wiem, jakie to potem ma konsekwencje, ten brak miłości. Bardziej się o to martwiłam, więc przykułam bardziej tą uwagę tą, w taką modlitwę, żeby po prostu, żeby Maryja się zaopiekowała moimi dziećmi, jeśli mnie zabraknie, jeśli rzeczywiście jest taka wola Pana Boga. I y, może wykorzystam to pytanie na co innego. Bardziej dotykało mnie to, że chciałam usłyszeć to, że nie umrę jednak. A mój mąż jest takim racjonalistą i wiecie co, on mi mówił, mm, wiesz co, no trzeba się przygotować, że ty możesz umrzeć. <laughs> No i ja, ja po prostu nie, chyba, ja chyba go
Pozdrawiamy Artura racjonalistę.
Miód na uszy.
jeszcze wcześniej, e, po prostu chyba go wcześniej zabiję. Ale wiecie co, to dawało mi do myślenia, że tak, ja muszę naprawdę żyć w tej łączności takiej jeszcze bardziej. I to było bardzo dobre, że właśnie przychodził kapelan, że ja naprawdę jak nigdy...
Podobno sam arcybiskup e, Gądecki zainterweniował.
Tak, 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 przyszedł.
Też masz, też masz kontakty, prawda?
Tak, tak, tak. I musimy się jeszcze właśnie tutaj, muszę się umówić, bo to sprawa jest niedokończona.
Proszę.
On właśnie, <laughs> tak, muszę opowiedzieć o przeszczepie.
Pięknie.
No, ale chodzi o to, że do mnie to dotarło, że rzeczywiście ja mogę umrzeć, nie? Że to tak, no więc ja naprawdę starałam się żyć w takiej łączności z Panem Bogiem i wyobrażać sobie to nasze spotkanie, nie? Jak ono będzie wyglądało, co też ja mu powiem. I przede wszystkim w takiej też, w takim kontakcie z Maryją, nie? Żeby ona te dzieci, żeby nic im nie zabrakło. No i żeby mnie po prostu przeprowadziła, żeby nie dopuściła do takiego stanu, że właśnie przychodzi ten żal, ta złość, tylko żebym umiała po prostu w takiej może lekkości przeprowadzić też moją mamę, którą teraz zacznę, gdzieś pojawiają się łzy, bo widziałam, że też ciężko jej tam czasem trwać przy mnie, jak to mamie.
No i Maryja wykonała zadanie, jak widzę.
Tak, tak.
Dajmy szansę Magdzie, proszę.
No u mnie nie było tak ładnie, kolorowo. <laughs> Było bardzo, było bardzo szczerze.
Bardzo, grunt, żeby było szczerze, grunt, żeby było szczerze.
Było bardzo, bardzo szczerze. Jakby e, totalna złość, totalna po prostu e, niezrozumienie, odrzucenie. Mój najlepszy kumpel, który mnie po prostu tak doświadcza i e, dużo, dużo wyrzutów. E, wszystko, wszystkiego bym się spodziewała, ale nie tego, że po prostu, nie wiem, mojemu ukochanemu Krzysiowi coś stanie, a potem Filipowi, tak więc no jakby bardzo, bardzo byłam rozczarowana Panem Bogiem na tamten moment. Myślę, że to słowo bardzo dokładnie to wyjaśnia, ale trwałam przy nim mimo wszystko i gdzieś tam chodziło mi po głowie, to już tutaj mówiłam, że wiara to decyzja i, i jakby niezależnie od tego, co się dzieje, to przy decyzjach, które się gdzieś tam podjęło, trzeba wytrwać i mimo, że gdzieś tam stawałam na końcu kościoła i sobie myślałam, ale z niego hipokryta, gdy słyszałam jego słowa, ale byłam, tak? Wtedy one tak brzmiały, wtedy one brzmiały jako, jako hipokryzja, dopóki nie odkryłam tego, co, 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 co daje mi tlen i co jest takim, taką prawdą. A teraz jest bardzo blisko i, i czuję, że, że jesteśmy bliżej niż kiedykolwiek. I, i to jest tak jakby fajne w relacjach, tak. Myślę, że w małżeństwie też tak jest, że czasem jak się pokłócimy, to potem jest bliżej, tak? Jak sobie coś wygarniemy, jest bliżej. I mam takie wrażenie, że ja Boga nie znałam do końca i, i przez to, co się wydarzyło, On dał mi się poznać i to jest też taki piękny owoc tego zdarzenia.
Mhm. Ja tylko chcę jeszcze dodać, że jak się nie ma, jak otworzy się serce, w sensie też tak nie ma się...
Muszę uważać, bo przy tobie to mogą być takie sformułowania bardzo realistyczne. <laughs>
<laughs> No, ale chodzi mi o to, tak mi się teraz nasunęło, że jak mamy takie otwarte serce, w sensie nie zapychamy się właśnie takimi swoimi myśl- myślami, to Pan Bóg daje nam, Pan Bóg właśnie daje nam prezenty, nie? W sensie, że jak ja żyłam w takiej wolności i mówię, Panie Boże, no ja po prostu już otwieram się.
Nie, mnie było bardzo trudno. To był mój ból, mój żal i jakby nie było miejsca na to.
Mhm. Rozumiem, to były chyba inne takie, byłyśmy w, mimo wszystko w innych miejscach, nie?
W innych miejscach.
Tak, ale w mojej sytuacji też było to, że ja codziennie odkrywałam, że na przykład właśnie, no Magda później na przykład, nie? Przyjechała z tym spaghetti, albo wcześniej przyjechałaś, pamiętasz, dałaś mi taką piękną kronikę, w której ja przypisywałam te psalmy, nie? Potem właśnie ta sama wizyta arcybiskupa Gądeckiego, no ja gdzie w ogóle...
Filip, ja myślę, że ten Filip gdzieś tam jest też w tle, tak.
Tak. Potem ktoś tam powiadamiał mnie, że modlił się przy samym Carlo Acutisie, prawda, że przy samym jego sercu. I mnóstwo w ogóle do teraz spływa do mnie jakichś takich wiadomości, że gdzieś tam ktoś się za mnie modlił. Ja oczywiście to spisuję.
I to jest takie niesamowite, takie, takie prezenty od Pana Boga, no, więc to mnie wypełniało, tak.
No, te, te prezenty daje też za pośrednictwem ludzi, kiedy po prostu otwieramy się na jego działanie i możemy być takimi dobrymi narzędziami. Mam przed sobą taką e, książkę o życiu ojca Wenantego Katarzyńca. Teraz mamy pielgrzymkę parafialną w Bieszczady i odwiedzimy Kalwarię Pacławską, gdzie e, zmarł sługa Boży, ojciec Wenanty. I bardzo mi się spodobało takie zdanie w rozdziale Miłość bliźniego. Uwaga, jak był jeszcze młody. Na swojej pierwszej placówce w Czyżkach koło Lwowa, tuż po święceniach, jako młody kapłan, specjalnie nauczył się grać w brydża, aby z miłości do bliźniego wspólnie spędzać czas ze swoimi starszymi współbraćmi w kapłaństwie.
Piękne, piękne. Ja czasem chodzę do akwaparku, a nie znoszę. <laughs> To jest jak z tym brydżem.
Ale no, nie wiadomo, ja jeszcze pomyślę, może czas już się uczyć.
Super.
Prosimy o kolejny utwór.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Czas nas nieco pogania, wobec tego już ostatni wątek z książki księdza Jana Kaczkowskiego. Pamiętam, rozmawiałem kiedyś z moim uczniem o jego relacji z ojcem. I w którymś momencie on mówi, proszę księdza, ja to dobrze wiem, kiedy mój ojciec ma zły humor. Kiedy? Spytałem. Jak wychodzę z domu i mówię z Bogiem, a on nie odpowiada. Milczy. To znaczy, że ma zły humor. Jak odpowiada, to znaczy, że dobry. Ten sam chłopak przyszedł innym razem i mówi, proszę księdza, moje relacje z ojcem uległy istotnej poprawie. Cieszę się bardzo, odpowiedziałem. A co się stało, że tak mówisz? Wychodziłem z domu, a mój ojciec powiedział, zostań z Bogiem, synku. I dla niego to synku było niesłychanie ważne. Było jak kropla miłości. Na koniec o tych waszych skarbach, które są takim światłem. I tutaj już Marta mówiła o swoim małym Józefie. Ojciec Wenanty to był Józef, tak z chrztu, a to Wenanty to zakonne imię. I Michalinie, a Magda, Helena i, i Tymek to też jest paliwo, prawda? Codzienne. Utrapienie <laughs> oczywiście, dynamika życia, ale jest paliwo, prawda?
Oczywiście, że jest. Jasne, że tak. Oczywiście. Taki bodziec do, do, do działania. Aczkolwiek to jest, jakbym tak bym powiedziała, to jest motor, ale motor trzeba napędzić oliwą, nie wiem, tak jakby lampa, która świeci, ale to ja muszę być pełna, żeby móc ich ciągnąć, tak?
Jesteśmy na pięć minut przed świętem Stanisława Kostki, patrona dzieci i młodzieży. Kiepsko z tymi młodymi dzisiaj w kościele. Jak budować takie relacje ze swoimi najbliższymi, z dziećmi, żeby ten Pan Bóg no jakoś tak naturalnie też przechodził do ich środowiska życia?
Ma ksiądz dwie godziny teraz, czy?
Dziękuję, zrozumiałem za odpowiedź. <laughs> Ale to, co robicie, nie, to jest może rzecz nie wymagająca dwóch godzin. Byłem tego świadkiem, jak Tymek leci, by wieczorem powiedzieć, no a modlitwa, i wspólnie idziecie do łóżka, na którym leży Krzysztof i, i wtedy i dziękujecie, i przepraszacie.
Wdzięczność jest takim stałym elementem u nas. Bardzo tego pilnujemy, żeby codziennie obdarować się wzajemną wdzięcznością, ale ja bym skwitowała jednym słowem: miłość, tak?
Warto następnym razem <laughs> więcej.
Dobrze.
Twoje dzieci jeszcze trochę mają czasu, tak?
Moje jeszcze tak. Moje jeszcze spoglądają.
Ile mają lat?
Józef dwa latka, Michalinka dąży do ośmiu miesięcy.
O, wobec tego i my dążmy tego, żeby stać się Bożymi dzieciakami. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za odwagę podzielenia się tym, co jest taką intymną częścią Waszej historii.
Również dziękujemy.
Bywajcie dobrze, drodzy Państwo, do usłyszenia.